W zeszłym roku, 2014, to była wielka radość, kiedy tam w Walencji potwierdził się wielki talent. Talent, który w tak młodym wieku zaczął pracować w obszarze, który został dostrzeżony. I pani Olgo, gratulowaliśmy pani wszyscy, że otwiera pani nowy rozdział. I jest pani wraz ze swoim pomysłem i pracami nad fotowoltaiką na bardzo dobrym kursie.
Panie premierze, panie Zawada, przede wszystkim dziękujemy bardzo za obdarzenie nas zaufaniem. Będziemy bardzo ciężko pracować po to, aby ten dzień przeszedł do historii. Dziękuję bardzo.